Nie wiem jeszcze jakim sposobem, ale liczę na to, że to będzie wspaniały dzień, bo wczoraj było jeszcze rano wszystko dobrze. Kawa z Fryderykiem, pełna energia, a później z godziny na godzinę było coraz gorzej. I takie są niestety fakty, nie żebym narzekał. Fakty są takie, że wieczorem już miałem prawie 38 stopni, przespałem prawie całe popołudnie, a to, że jestem tak ubrany w tej chwili, jest mi po prostu zimno. Pomimo że w pokoju temperatura ponad 20 stopni, to mnie telepie. Jakimś sposobem to będzie wspaniały dzień i myślę, że liczę na to, że chociaż ty będziesz miał wspaniały dzień, a ja po cichu liczę, że jakimś sposobem może się coś wydarzy, że to będzie wspaniały dzień dla mnie też. Pewnie dzisiaj przeleżę, popijając herbatkę z miodem i z cytryną, no bo trzeba się jakoś postawić na nogi. Dzień dobry w kolejnym wydaniu Klubu 5:55. Czy widzisz wyraźnie swoje marzenia? Taki jest tytuł dzisiejszego klubu. Czy widzisz wyraźnie swoje marzenia? Bo ja tak. Chociaż dzisiaj to nie <laughs> wiem, czy tak wyraźnie będę je widział, ale dobrze. <coughs> I kaszle. No właśnie, kaszel mnie męczy straszny. To są fakty, nie żebym narzekał. Taki koszmarny kaszel po prostu. Środa, czwarty dzień lutego 2026 roku. Przed nami jeszcze 330 dni i jest to 2755 wydanie klubu. Agnieszka Starzyńska prawidłowo wytypowała wczoraj liczbę osób, które się zalogowały na naszej stronie, typując 1305, a było 1306.
Jeżeli jesteś dzisiaj w klubie po raz pierwszy o poranku, to zasubskrybuj proszę ten kanał. Jakoś mi dzisiaj wolniej czas leci. Tak jakoś dziwnie. Nawet to, jak czekałem, żeby minęły te sekundy pierwsze, to tak jakoś się to ciągnęło. Cóż to za dziwny stan. <laughs> No i dobrze, może tak powinno być. Człowiek bez marzeń zużywa energię na przetrwanie. Ja w ogóle powiem może jeszcze jedną rzecz. Gdyby się okazało, że słabnę, to może się okazać, że powiem, dobra, na dzisiaj wystarczy i mam nadzieję, że mi po prostu wybaczysz to. Bo naprawdę, nie narzekając, ale osłabiony jestem koszmarnie. Czy widzisz wyraźnie swoje marzenia? Człowiek bez marzeń zużywa energię na przetrwanie. Czy zgadzasz się z tym? Często nie mamy tej świadomości, prawda? Jakie jest marzenie, które gdyby się spełniło, mogłoby realnie wpłynąć na twoje życie? Kiedy ostatnio czułeś ekscytację, myśląc o swojej przyszłości? Co być może robisz, co może oddala cię od swoich marzeń i trzeba by było przestać to robić? A może potrzebujesz wsparcia? Jakiego rodzaju? Tego ja nie wiem. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o tym, czy naprawdę widzisz swoje marzenia, czy tylko wiesz, że jakieś tam przez mgłę są jakieś, ale kto by tam myślał o marzeniach? Marzenia, których nie zapisujesz, nie wizualizujesz ich i nie traktujesz ich poważnie, z czasem cichną. I tak często mówię w klubie o tym, że samo widzenie tych marzeń to za mało, jeżeli tylko są w głowie. Do tego potrzebujemy kilka ważnych rzeczy, jak wiara, cierpliwość i przede wszystkim codzienna praca nad praktycznie całym heksagonem szczęścia. Bo marzenia spełniają się nie tym, którzy się śpieszą, lecz tym, którzy nigdy nie przestają. Jestem chodzącym przykładem na to, że marzenia się spełnia. I wcale nie jestem jakimś wyjątkowym człowiekiem. Po prostu pewne rzeczy robiłem cierpliwie, wytrwale, z samodyscypliną, z wiarą, że mogę. Czy odczuwasz ekscytację, myśląc o przyszłości? Bo ja tak. Wiem, że czeka mnie jeszcze najlepsze, pomimo tego, że gdzieś tam szóstka z przodu i wiek emerytalny, to wierzę, że najlepsze przede mną. Ale dobra, może powinniśmy teraz już włączyć intro.
Dzisiaj jestem taki trochę przymulony. Widać to? Że jestem przymulony lekko? Że mi jest zimno, trzęsę się lekko, pocę się. Przypudrowałem sobie całą twarz, żeby tego nie było widać. Marudzę, co? Mamy dzisiaj kolejny dzień. Dopiero co tu siedziałem. Halo, jak to szybko leci. <laughs> Popijam w desperacji kawę, jeszcze licząc na to, że ona doda mi jakiś sposób cudowny energii, której teraz kompletnie nie mam. Ale to nie powód, żeby się nie uśmiechnąć, prawda? Zatem uśmiechnij się teraz promiennie i wyobraź sobie, że to jeszcze będzie dzisiaj, nie, że jednak będzie to wspaniały dzień i ja na to liczę, pomimo że pewnie spędzę go w pozycji horyzontalnej, ale będę coś czytał, drzemał, może coś oglądał, myślał. Trzymaj za mnie kciuki, żebym jak najszybciej doszedł do siebie. Gdyby się okazało, że sytuacja się pogorszy, to może tak być, że jutro któraś z dziewczyn będzie prowadziła klub, ale to się jeszcze okaże. Historia na dzisiaj, mam wrażenie, że wysłała ją Monika Król albo Renata Lewandowska, ale teraz nie mam pewności, bo sobie tego nie zapisałem. Przymulony jestem. <laughs> Lekko. Ale taki spowolniony jestem, tak jakby czas wolniej płynął dla mnie. Dziwne uczucie. Historia na dzisiaj. Dlaczego warto zwracać uwagę na to, co się myśli i czego się życzy, zwłaszcza sobie? To taki metaforyczny przykład na to, jak spełnić swoje marzenia. Historia nazywa się Rozmowa ze Stwórcą. Mam wrażenie, że była już w klubie kiedyś, ale warto czasami tego rodzaju historie przypominać, prawda? I weź udział proszę w ankiecie, bo będzie bardziej wiarygodna. Zapytałem, czy chciałabyś obejrzeć film oparty na twojej biografii. Jest nieźle, patrząc tak jednym okiem. Rozmowa ze Stwórcą. Halo? Dzień dobry. Czy ja mogę rozmawiać ze Stwórcą? Dzień dobry, łączę.
Dzień dobry, moja duszyczko, słucham cię uważnie. Boże, zaraz będzie nowy rok, spełnij moje najskrytsze życzenia. Proszę. Dobrze, moja droga, wszystko, czego sobie zażyczysz. Ale najpierw przełączę cię do działu życzeń spełnionych. Postaraj się zrozumieć, jakie popełniałaś błędy w ubiegłych latach. Głos w słuchawce. Proszę czekać, proszę czekać, proszę czekać. Łączę z operatorem działu życzeń. A, witam panią, w czym mogę pomóc? Dzień dobry. Przekierował mnie do państwa Stwórca i powiedział, że zanim wypowiem nowe życzenia, byłoby wskazane, żebym odsłuchała poprzednie. A rozumiem, szukam jeszcze chwila. O, są. Pani życzenia, proszę słuchać z ubiegłego roku. Słucham z uwagą. Zaczynam od poprzedniego roku. Po pierwsze, znudziła mi się ta praca. Wykonane. Praca się znudziła. Po drugie, mąż nie zwraca na mnie uwagi. Wykonano. Nie zwraca uwagi. Troszeczkę pieniędzy by się przydało. Wykonano. Troszeczkę pieniędzy dostarczono. Koleżanki to debilki. Wykonano. Koleżanki debilki. Żeby chociaż jakieś mieszkanie było. Żeby chociaż jakieś mieszkanie było. Wykonano. 10. piętro bez windy, poddasze, dach przecieka. Jakieś mieszkanie jest. Żeby na urlop wyjechać byle gdzie. Wykonano. Do teściów na działkę, byle gdzie. Zrobione. Nikt mi kwiatów nawet nie podaruje. Wykonano. Nikt nie podaruje kwiatów. Czy ja mam kontynuować? Samego czytania będzie dużo, bo to prawie cały rok. Nie, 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 zrozumiałam. Proszę mnie przełączyć z powrotem do Stwórcy. Dobry Boże, wszystko zrozumiałam. Będę uważać na swoje myśli i słowa, na swoje życzenia. A teraz muszę się zastanowić. Mogę zadzwonić później? Oczywiście, moja droga. Oczywiście, że możesz zadzwonić później. Na ten temat było sporo memów, prawda? I tak zadaj sobie teraz proszę pytanie. Zadaj sobie proszę pytanie, jakie myśli najczęściej dominują w twojej głowie. Ja nawet dzisiaj, ponieważ zasnąłem wczoraj jakoś tak koło godziny 7, bo byłem zupełnie padnięty, obolały. Wstałem dzisiaj z potwornym bólem mięśni i tak sobie obudziłem się rano koło 4 i tak leżałem i myślałem właśnie o tym. Myślałem o tym, jak ważna jest higiena myśli. Czy nakierowujemy myślenie na to, czego chcemy od życia i widzimy wyraźnie nasze marzenia, naszą piękną przyszłość? Czy widzimy podobnie jak w tej historii Same problemy. I nagle się okazuje, że jest ich więcej. Kiedyś byłem na takim szkoleniu u niestety nieżyjącego już bardzo pięknego, fajnego szkoleniowca w Niemczech nazwiskiem Nikolas Enkelman. Być może ktoś się z nim zetknął. Bardzo fajny gość. I on cały czas powtarzał, że to, na czym koncentrujemy nasze myśli, to tego jest w naszym życiu więcej. To takie dziwne, prawda? Ciekaw jestem, czy wierzysz w to, że to, na czym koncentrujesz swoje myśli, tego jest w życiu więcej. Jeżeli widzisz wyraźnie swoje marzenia i pielęgnujesz je, zapisujesz je, myślisz o tym, jak to będzie, kiedy się spełni, to nagle dziwnym trafem zaczyna się to spełniać. I jestem znowu chodzącym przykładem na to. Pamiętam, że zapisałem marzenie o Kilimandżaro w 2005 roku, a dopiero w 2023 je spełniłem. Trochę to potrwało zanim, ale ja widziałem wyraźnie. Tak samo było z Santiago. Ja wierzyłem, że to zrobię. Widziałem siebie idącego we Francji, Hiszpanii. Widziałem w wyobraźni te miejsca, które później rzeczywistość weryfikowała. To piękne przeżycie. Stanąć na szczycie Kilimandżaro to piękne przeżycie, kiedy czekało się na to 18 lat. Ale wszystko zależy od tego, czy widzisz wyraźnie swoje marzenia. Czy dajesz im uwagę. Jaką dajesz im uwagę? Bo od tego bardzo dużo zależy. Większość ludzi ma problem z nieostrością. Ich marzenia są jak zdjęcia zrobione bez okularów. Coś tam się majaczy, coś by się chciało, ale nie da się tego uchwycić. A marzenia, których nie widać wyraźnie, nie prowadzą swojego życia. Jako dzieci mam wrażenie, że pamiętam dokładnie, jako dziecko miałem sporo marzeń. Czytałem książki Arkadego Fiedlera i marzyłem o tym, żeby zobaczyć kiedyś te wszystkie miejsca w Afryce. I zobaczyłem. I wcale nie byłem rozczarowany z tego powodu.
Jak to jest? Jak to jest, że tak często przestajemy marzyć? I nie chodzi o to, żeby to były jakieś frustracje czy dziwne wizje. Chodzi o to, żeby skupiać swoją uwagę na tym, czego od życia chcemy. W ankiecie okazuje się, że 16% odpowiedziało na pytanie, czy chciałbyś obejrzeć film oparty na twojej biografii. 16% mówi, weź, przestań. Same nudy i byle jakość. 7% <laughs> nie lubię horrorów. 11% za późno na nowy scenariusz. A 65% tak, to byłby piękny film. Gratuluję. To bardzo fajny wynik, że 65% klubowiczów mówi tak, to byłby piękny film. No, bardzo się cieszę, że tak deklarujesz, że to byłby piękny film. Znowu tak uważam, że jakoś dziwnie czas wolno leci. Normalnie o tej porze już było 20 po zawsze. Nie żebym się śpieszył. Nie wystarczy widzieć swoje marzenie, bo można o nich jeszcze myśleć, zapisać, zwizualizować regularnie, z emocją i z obrazem, ale przede wszystkim oczekiwać jego spełnienia. Z wiarą i cierpliwością. Zapisanie marzenia w albumie i opisanie go dokładnie jest pewnego rodzaju momentem prawdy. Bo dopóki marzenie jest tylko w głowie, to go nikt nie oceni, nikt go nie rozliczy. Ale kiedy zaczynasz o nim mówić, to wzrasta prawdopodobieństwo jego realizacji, bo tak jakby wziąć za niego odpowiedzialność, nadasz mu kształt i mówisz wszystkim dookoła, wiesz, to jest dla mnie ważne. Dlatego tak wielu ludzi nie zapisuje marzeń, nie dlatego, że nie potrafią pisać, tylko boją się rozczarowania. Wizualizacja. Ktoś może myśleć, że wizualizacja to takie dziwne zjawisko, ezoteryczne. A to nie jest ezoteryka. To w pewnym sensie instrukcja obsługi mózgu. Mózg nie odróżnia intensywnie wyobrażonego doświadczenia od realnego doświadczenia. Dlatego sportowcy na przykład wizualizują. Dlatego architekci rysują. Wielcy liderzy najpierw widzą w swojej głowie, a potem dopiero tworzą. Jeżeli codziennie wizualizujesz swoje marzenia, zaczynasz podejmować nowe decyzje. Inaczej wybierasz ludzi. Inaczej wybierasz ludzi, którymi się otaczasz.
One spełniają się u ludzi, którzy potrafią wierzyć, gdy jeszcze nic nie widać. Czekać nie rezygnując i działać, nawet nie mając gwarancji. Co myślisz o tym w ogóle? Co myślisz o tym, żeby mi uwierzyć teraz i zacząć? Widzę, że Iza wizualizuje Machu Picchu. Właśnie, Małgorzata, piszesz? Czasami fajnie, jak wolno pisze, płynie czas. Można się rozpłynąć w byciu teraz. To jest dla mnie wręcz zaskoczenie, że dopiero jest 6:14. Taki inny jest ten klub, jakby spowolniony troszeczkę. No i dobrze. Nawet wypisałem sobie komentarze, które tam dawaliście dzisiaj do zapowiedzi. I napisała Justyna Kieruzel z serii trudnych, ale ważnych pytań. A co jeśli największym lękiem nie jest niespełnienie marzeń, lecz konsekwencje ich spełnienia? Wiesz, co jest najważniejsze, Justynko? Przestać się bać. Przestać się bać. Po prostu iść za głosem swojego serca i po prostu spełniać swoje marzenia. A potem się zobaczy. I napisała Ewa Herman pięknie. Kiedyś naprawdę myślałam, że marzenia są dla dzieci. Że dorosłość to obowiązki, zdrowy rozsądek, rozsądek i nie bujaj w obłokach. Bałam się je nazywać, bo bałam się, że się nie spełnią, a potem przyszedł moment odwagi, decyzja, że nie chcę już żyć na pół gwizdka. Dzisiaj wiem, że marzenia bez działania są tylko ładną myślą, a działanie bez wiary pustym biegiem. Dlatego heksagon szczęścia to dla mnie codzienna praktyka. Przyszłość należy do tych, którzy wierzą w piękno swoich marzeń. I tutaj Ewa zacytowała Eleanor Roosevelt. Wiesz co? Chyba powoli będę się zbliżał ku końcowi dzisiaj klubu, pomimo że... Nie, jeszcze tylko powiem, że wczoraj chyba nie mówiłem o urodzinach. A urodziny wczoraj miały Kasia Pawlus-Lech i Dorota Wrzosek. A ja chyba o nich wczoraj nie zapomniałem. A dzisiaj urodziny ma Ania Wacura z Warszawy, Marek Abucewicz, Katarzyna Mikołajczak-Niemczuk.
I dla nich najpiękniejsze życzenia długiego, zdrowego, pełnego spełnionych marzeń życia. I tego Ci życzę na urodziny. Wszystkim tym, którzy mają dzisiaj urodziny, życzę tego, żeby się obudzić i zacząć myśleć przez pryzmat, jak chcę, żeby moje życie jeszcze wyglądało. Że to przecież nie koniec, że będzie coraz lepiej. Oczekuję najlepszego. Odwiedziła mnie dzisiaj pani Melancholia. <laughs> A może. Zrobię sobie łyk jeszcze kawy, bo raz, że lubię smak, a dwa, zaschło mi w gardle. No cóż. Moi drodzy, wszyscy ci, którzy chcieliby się ze mną spotkać na otwarciach lokalnych klubów w Łodzi, Nowym Targu, Kielcach, to uwaga, wrzucę zaraz jeszcze link, bo zaczęło wszystko działać. Już działa sklep, można kupić bilety i zapraszam na spotkania ze mną. Gdzieś tam można zobaczyć sobie w tej chwili na czacie. Ja postaram się jak najszybciej to wrzucić jeszcze później w komentarzach na YouTubie. Teraz wrzucam na czacie, żeby można było sprawdzić Łódź, Nowy Targ i Kielce. I tam będą otwierały się nowe lokalne kluby. Dołączają. Jeżeli jesteś zainteresowany tym, żeby otworzyć gdzieś lokalny klub, to zapraszam. Mamy piękny model biznesowy i można dzięki temu się pięknie rozwinąć. Dzięki również temu możesz zgłosić tutaj swoją chęć, żeby zostać liderem lokalnego klubu. Paweł na pewno Ci w tym pomoże. Ja myślę, że włączę teraz, że to będzie wspaniały dzień. On wprawdzie tam nie śpiewa jakimś sposobem, ale to będzie wspaniały dzień. <coughs> Trzymaj za mnie kciuki. Będę się starał jak najszybciej postawić na nogi. Gdyby się okazało, że jutro ktoś będzie za mnie prowadził, to się nie gniewaj. Na pewno będzie to też wspaniały dzień. Do zobaczenia. Trzymaj się. Widzimy się jutro o 5:55, jak dożyję. <laughs> Albo będziesz się widział z kimś, kto jutrzejszy klub poprowadzi, bo myślę, że tak cię nie zostawimy bez klubu. Prawda? Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Trzymaj się.
Oh, oh, oh.
Za oknem poranek otwiera mi świat, bo całkiem przeminął wczorajszy mój strach. Oddycham spokojnie, a wszystko sens ma. Ta chwila jest piękna, niech zawsze już trwa. Zaparzam herbatę, a w myślach mych ład coś znowu pięknego przyniesie mi świat. I zrobię krok dzisiaj, nie więcej, nie mniej, bo wiem już na pewno, to będzie mój dzień. To będzie wspaniały, wspaniały mój dzień, bo dawno już zniknął porażki mej cień. Od siebie zaczynam, bo pragnę tak żyć i w stronę swych marzeń z uśmiechem już iść. Wymówek nie szukam, nie czekam na znak, bo chcę być znów lepszy, po prostu już tak. Więc ruszam do przodu, bo życie smak ma, a czego dziś pragnę, to ono mi da. Mam wpływ na swe myśli, na każdy swój ruch. Ta prawda od zawsze jest dla mnie jak druh. Choć świata nie zmienię, to jedno już wiem, że cieszyć się będę kolejnym tym dniem. Będzie wspaniały, wspaniały mój dzień, bo dawno już zniknął porażki mej cień. Od siebie zaczynam, bo pragnę tak żyć i w stronę swych marzeń z uśmiechem już iść. A w chwili, gdy wróci zwątpienie lub strach, bo wszystko możliwe w kolejnych mych dniach, to stanę z odwagą, bo wiem, gdzie sens mój i w piękny, wspaniały obrócę dzień swój. To będzie wspaniały, wspaniały mój dzień, bo dawno już zniknął porażki mej cień. Od siebie zaczynam, bo pragnę tak żyć i zawsze szczęśliwym zamierzam już być. To będzie wspaniały dzień, to będzie wspaniały dzień. Więc zacznij od siebie.